Podopieczni warsztatów terapii zajęciowej przy Alei Niepodległości w Tarnobrzegu wraz z opiekunami i rodzicami zorganizowali tradycyjne śniadanie wielkanocne, które było też okazją do podziękowania wszystkim na co dzień wspierającym osoby niepełnosprawne. Świąteczne spotkania w gronie najbliższych to w warsztatach już tradycja. Każdego roku przy wielkanocnym stole spotykają się uczestnicy, ich rodziny, terapeuci, przedstawiciele władz miasta, miejskich instytucji, jak i goście z okolic.
Widać, że coraz więcej do nas przychodzi przyjaciół i to jest najważniejsze, że spotykamy się z nimi, że po prostu nasza młodzież w ogóle przeżywa to bardzo, to spotkanie, bo jednak święta to są takie różne. Na przykład Boże Narodzenie, jest dużo radości, rodzi się nowe życie. Natomiast święta wielkanocne jest dużo takiej zadumy, przemyśleń, po prostu takiej miłości napływa w środku, że człowiek powinien stać się lepszy. Wydaje mi się, że bardzo są potrzebne takie spotkania. Nawet to, że widzimy, ile tych przyjaciół jest, że czujemy się bezpiecznie, że nie jesteśmy sami.
W restauracji Stary Browar wszyscy mogli poczuć świąteczną atmosferę. Śniadanie rozpoczęło się wspólną modlitwą i poświęceniem pokarmów. Każdy został poczęstowany tradycyjnym barszczem wielkanocnym. Nie zabrakło także innych pyszności. Najważniejsze jednak było towarzystwo i wspólne przeżywanie tego przedświątecznego czasu.
Bardzo dla nas ważny czas. Dzielimy się miłością, radością. Panuje wspaniała atmosfera przede wszystkim. Nasze dzieciaki są szczęśliwe. My jesteśmy wdzięczni pani Zosi, że są nasze dzieci na warsztatach, mogą uczestniczyć w takiej uroczystości. No niezwykle ważne wydarzenie, także
Czujecie się jak jedna wielka rodzina?
tak. Jest miłość, jest ciepło, jest radość, jest szczęście.
38 lat jestem już w naszym stowarzyszeniu, więc wiem, jak to było na początku w kościele od ojca Dominikanów. Była mniejsza grupka, później coraz większa, coraz większa. No a teraz można powiedzieć, że ta rodzina już jest naprawdę bardzo duża, nie tylko w Tarnobrzegu, ale po prostu w województwie, bo jak dzisiaj zauważono, nawet z województwa, nawet z Rzeszowa mieliśmy gości, czyli ta rodzina coraz bardziej się powiększa i ta tradycja oby nigdy nie zaginęła, oby się rozszerzała i była przez wiele jeszcze lat.
Podczas wielkanocnego śniadania padło wiele ciepłych słów od zaproszonych gości. Spotkanie przepełnione było również wzajemnymi życzeniami.
Życzę w ogóle wszystkim tarnobrzeżaninom dużo, dużo zdrowia, święta, radości, no i po prostu przemyślań i żeby w tych domach wszystkich zapanowała miłość, bo ta miłość jest najważniejsza. Jest teraz takich spojrzeń, może takich jakichś negatywnych uprzedzeń do ludzi. Wydaje mi się, że nie. Jesteśmy naprawdę jedną wielką rodziną i powinniśmy się nawzajem szanować, kochać. I życzę naprawdę jak najwięcej zdrowia, miłości i szacunku w domu i ze wszystkimi po prostu, którzy się spotykają.